Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.
Bogdan Sadowski, dzień dobry, witam w nowym tygodniu i oczywiście po dziewiątej rozmowa poranna. Nasz gość w studiu i nie bez przyczyny spotykamy się z naszym dzisiejszym gościem, bo od niedawna można składać już deklaracje podatkowe za miniony rok. Pani Sylwia Domaszewicz, Urząd Skarbowy w Gorzowie w naszym studiu.
Dzień dobry Państwu.
Polacy nie lubią, nie przepadają, boją się wręcz Urzędu Skarbowego. Słyszała pani takie opinie krążące?
Może, <laughs> może kiedyś tak było, natomiast no to raczej to już takie stereotypy. Jesteśmy nastawieni bardzo pozytywnie na podatnika. Jest on w centrum naszej uwagi. Dbamy o to, aby wszystkie sprawy mógł załatwić elektronicznie. Dbamy o jego komfort i wygodę, co jest spotykane z dużym uznaniem ze strony podatnika, więc raczej nie możemy mówić, że jesteśmy źle nastawieni dla naszych podatników.
Ja to sobie, ja to sobie tłumaczę tak, że strach ma różne oblicza. Zastanawiam się tylko, czy chodzi o to, że ktoś nas czegoś pozbawia, no w tym wypadku ustawowo naszych pieniędzy, czy bardziej o to, że to obowiązek, a obowiązek nie zawsze musi być przyjemnością. Zostawmy jakby tę, tą, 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 tą dyskusję. Kiedyś ten czas składania zeznań podatkowych kojarzył, mi przynajmniej się kojarzył z długimi kolejkami podatników do okienek w skarbówce. Dziś też tak jest?
Nie, w tej chwili już tak nie ma. Od piętnastego lutego rozpoczęła się akcja składania zeznań. Zeznania możemy składać w formie papierowej i elektronicznej, więc ten okres oczekiwania na złożenie zeznania w Urzędzie Skarbowym dużo nam się skrócił, dlatego że większość osób korzysta z formy elektronicznej.
Czyli można powiedzieć, że nauczyliśmy się już korzystać z elektronicznej formy składania dokumentów.
Tak, tak, ta usługa się cieszy bardzo dużą popularnością.
Ale przyznam, że trochę to trwało przecież. No, te wirtualne składanie P I T-ów no, było już od dawna udostępnione, od dawna możliwe.
Tak, jednakże od dwa tysiące dziewiętnastego roku ruszyła usługa Twój e P I T, która ma na celu przygotowanie dla podatnika zeznania rocznego i może to bardziej przekonało podatników do tego, żeby korzystać z tej usługi, dlatego że zeznanie jest dla nich już w pewien sposób przygotowane, mogą z tego skorzystać.
Jak wygląda w praktyce takie składanie zeznania podatkowego drogą elektroniczną? Bo dajmy na to, że słuchają nas osoby, które no nigdy nie robiły tego tą drogą, a, a, a chcą spróbować, chcą wiedzieć, jak to jest.
Ministerstwo Finansów i Krajowa Administracja Skarbowa już po raz piąty przygotowało dla podatników rozliczone zeznanie. Usługa jest dostępna na platformie podatki kropka gov kropka p l Twój e P I T. Tam czeka na podatnika wstępnie przygotowane zeznanie. Ono jest przygotowane na podstawie danych, które posiada Urząd Skarbowy, tak? Czyli to jest zeznanie przygotowane de facto na podstawie P I T ów jedenaście bez ulg podatkowych.
Więc jeżeli podatnik nie korzysta z ulg podatkowych, to już ma gotowe zeznanie, które może zaakceptować bądź poczekać na zaakceptowanie zeznania przez Urząd Skarbowy.
Odnoszę wrażenie, że z roku na rok uproszczeń w składaniu e, P I T-ów drogą elektroniczną, tą drogą, bo o niej rozmawiamy, jest coraz więcej. Czy może się mylę?
Jest coraz więcej. Ta usługa cieszy się bardzo dużą popularnością, także mamy coraz mniej zeznań papierowych.
A jakie czekają nowości w tym roku na tych, którzy chcą złożyć zeznanie podatkowe drogą elektroniczną? Czy to się różni od tego, co było w roku minionym, czy, czy, czy nie?
To znaczy ulgi podatkowe pozostały bez zmian. Obowiązywały one już za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, obowiązują dalej w dwa tysiące dwudziestym drugim. Nowościami, ale to już obojętnie, czy zeznanie składamy drogą papierową, czy elektroniczną, są ulgi wprowadzone dla osób powracających za granicę, ulga dla rodzin cztery plus czy ulga dla pracujących seniorów.
Czyli forma papierowa absolutnie tutaj nie różni się od formy elektronicznej, tylko tym, że no musimy tam pójść fizycznie i pojawić się, tak? Rozumiem.
To znaczy musimy wypełnić to zeznanie i, i złożyć w urzędzie, bądź przesłać drogą pocztową do urzędu.
A gdyby miała pani tak bardziej obrazowo powiedzieć, których zeznań jest teraz więcej? Tych, że przychodzimy i składamy formę papierową, czy tych wysyłanych do was drogą elektroniczną?
Drogą elektroniczną.
Zdecydowanie już.
Zdecydowanie drogą elektroniczną.
Przejdźmy do bardziej uszczegółowionych pytań. Czy w tym roku Urząd Skarbowy rozliczy nas sam? Po, poniekąd pani już o tym mówiła, ale czy musimy też jako podatnik w tym procesie uczestniczyć na jakimś etapie?
Podatnik może zalogować się do usługi, tak jak wspomniałam, przez podatki kropka gov kropka p l. Logujemy się podpisem kwalifikowanym, profilem zaufanym, tak przez mObywatel albo, albo właśnie danymi autoryz-, autoryzującymi.
A jak ktoś nie ma?
Jest to nasz PESEL, N I P, data urodzenia i tutaj podatnicy będą potrzebowali dane, które były wykorzystane do mm, zrobienia P I T u rocznego za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy oraz dane z P I T u jedenaście za rok dwa tysiące dwudziesty drugi. I na podstawie tych danych w-, można się zautoryzować i przejść do usługi. Tam czeka na nas gotowe zeznanie, tak jak mówiłam, bez ulg podatkowych. Czyli jeżeli podatnik będzie chciał skorzystać z jakiegokolwiek rodzaju, z jakiegokolwiek rodzaju ulgi, będzie musiał wejść głębiej w to zeznanie, w poszczególną ulgę, zmodyfikować, czyli edytować, wpisać odpowiednie kwoty, zatwierdzić i wysłać. Natomiast jeżeli podatnik nie będzie chciał korzystać z ulgi, może od razu zatwierdzić zeznanie. I tak jak ja już wspomniałam, so-, jest, y, gro podatników, którzy, y, nie korzystają z ulg podatkowych, y, nie wchodzą też na tą usługę. Wtedy drugiego maja automatycznie zostaną zaakceptowane te zeznania i wejdą do Urzędu Skarbowego.
To jakie mamy teraz progi dochodowe i z jakich dochodów trzeba się rozliczyć?
Praktycznie rozliczamy się z każdych uzyskanych dochodów. Skala podatkowa w tym roku po zmianie to jest dwanaście i trzydzieści dwa procent, czyli do stu dwudziestu tysięcy mamy skalę, mamy dochód sto dwadzieścia tysięcy.
Kiedyś ulg podatkowych było, pamiętam, sporo. Co można odliczyć, składając zeznanie podatkowe za miniony rok?
Pozostałe ulgi w zakresie darowizny, ulgi za internet, ciesząca się dużą popularnością ulga rehabilitacyjna. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku weszła nowa ulga, ulga termomodernizacyjna i nadal obowiązuje ulga prorodzinna, czyli ulga na dzieci.
A jak ktoś ma, dajmy na to, odliczenia, ulgi, to musi zrobić korektę zeznania podatkowego, tego, który jest dostępny w internecie?
Korektę nie. Tak jak mówiłam, trzeba się zalogować i po prostu zmodyfikować to zeznanie swoje przygotowane przez urząd, czyli dodać ulgi, z których chce skorzystać.
A co z osobami, które no, nie osiągnęły żadnych, powiedzmy, przychodów w danym roku podatkowym? No zakładam, że takie są.
Nie muszą się rozliczać.
A co w myśl przepisów nie podlega opodatkowaniu? Prezenty, nie wiem, spadki?
Tego typu rzeczy podlegają pod inne przepisy, tak na przykład jak pan mówi, darowizna podlega pod ustawę o spadkach i darowiznach, czyli otrzymaną darowiznę nie wykazujemy w zeznaniu rocznym, gdyż podlega opodatkowaniu z innej ustawy.
Pytanie, które dzisiaj do mnie spłynęło od jednego ze słuchaczy, czy Urząd Skarbowy może sam z naszego konta zabrać pieniądze na podatek, jeśli będziemy unikać uregulowania zaległości?
Jest taka możliwość. W pierwszej kolejności Urząd Skarbowy wysyła zawiadomienie do podatnika, że ma kwotę do zapłaty. Jeżeli nie zareaguje, jest wystawiony tytuł wykonawczy. Jeżeli jesteśmy w posiadaniu numeru konta, zajmujemy wtedy konta bankowe, o czym podatnik jest powiadamiany.
Czyli skarbówka może sprawdzić nasze konto?
Tak.
Czy to prawda, że banki mają obowiązek informowania Urząd Skarbowy o przelewach przekraczających równowartość piętnastu tysięcy euro?
Tak, zgodnie z przepisami tak.
Przekazanie naszego podatku na rzecz organizacji pożytku publicznego to jest coś, co jest bardzo popularne już od jakiegoś czasu. Tutaj w tym roku są pewne nowości.
Tak, do tej pory przekazywaliśmy jeden procent, natomiast od tego roku możemy przekazać półtora procenta swojego podatku i to państwo samodzielnie decydują o tym, jaką część podatku i na jaką organizację państwo przekażą. Nie ponoszą państwo żadnych kosztów, a pomagamy innym osobom, która, które są w potrzebie. Także zachęcam gorąco do przekazywania tego półtora procenta na rzecz organizacji pożytku publicznego.
Na koniec, co podatnicy powinni wiedzieć w tym roku, co jest najważniejsze, a o co najczęściej pytają?
W przypadku zeznań papierowych bardzo prosimy o zwrócenie uwagi na to, żeby zeznanie podpisać, bo niestety to jest już takim nasz, taką naszą piętą achillesowską, że podatnicy z roku na rok zapominają podpisać to zeznanie. Tak? Może to jest spowodowane tym, że ktoś im pomaga je zrobić, przekazuje im do złożenia czy wysłania, a zeznanie jest niepodpisane. Tak? Prosimy również o zwrócenie uwagi na to, żeby w zeznaniach były aktualne adresy, tak? Czy to w zeznaniach papierowych, czy składanych drogą elektroniczną. Prosimy o zwrócenie na to uwagi. W zeznaniach elektronicznych my podajemy adres, jakim dysponujemy. Tak? Jeżeli adres jest zmieniony, Państwo mogą go modyfikować, składając zeznanie P I T trzydzieści siedem.
I tak właśnie niepostrzeżenie weszliśmy w sferę pytań już uszczegółowionych, a powiedzmy, że są podatnicy, którzy jednak mają te pytania do państwa, do Urzędu Skarbowego, to jak mają to pytanie zadać?
Podatnicy mogą umówić się na wizytę w Urzędzie Skarbowym. Obowiązuje system rejestracji wizyt na salę obsługi. Dostępne są również telefony na naszej stronie urzędowej z przypisanymi kodami podatku, więc również udzielamy informacji, a najważniejsze działa Krajowa Administracja Skarbowa, która udziela, Krajowa Informacja, przepraszam, Skarbowa, która udziela informacji na zadane pytania przez podatników.
A na, na koniec, i ile wpłynęło w tej chwili zeznań podatkowych do was?
W tej chwili,
Czy to, czy to się liczy w tej, czy w, w dobie elektronicznego składania dokumentów, czy nie?
to znaczy
Kiedy one są już gotowe nawet.
spłynęło ich już bardzo dużo, dlatego że podatnicy zaczęli rozliczać się już od pierwszego stycznia, korzystając z programów komercyjnych, więc tych zeznań spłynęło dosyć dużo już. Natomiast nasz system zaczął działać od piętnastego lutego, ale no, spodziewamy się, spodziewamy się jak zwykle większych ilości.
Kiedy będzie ta godzina zero, jeśli chodzi o złożenie zeznania podatkowego?
Zgodnie z ustawą składamy zeznanie do trzydziestego kwietnia. W związku z tym, że trzydziestego kwietnia wypada teraz w dzień wolny, czyli zeznania będziemy składali do drugiego maja.
Dziękuję, to tyle. Sylwia Domaszewicz, Urząd Skarbowy w Gorzowie.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.